Aby zdobyć nowych klientów, polskie firmy inwestują w reklamę około 7 miliardów złotych rocznie. Większość z nich nadal ufa jednak tradycyjnym formom reklamy. Rozwój internetu spowodował znaczące zmiany w sposobie dotarcia do klientów. Wiele firm dostrzega potencjał nowych mediów i inwestuje w stworzenie strony internetowej, co niejednokrotnie wymaga dużego nakładu finansowego. Mimo to nowych klientów nie przybywa. Być może właśnie w tym momencie ktoś poszukuje firmy takiej jak Twoja, ale nie może Cię znaleźć. Dokładnie teraz w przeglądarce Google przeprowadzanych jest ponad 90 tysięcy wyszukań. Statystycznie 92% społeczeństwa robi zakupy w sieci. 67% z nich przed zakupem szuka w internecie informacji o produkcie. 90% użytkowników przegląda tylko pierwszą stronę Google. W jaki sposób Twoja firma może czerpać z tego korzyści? Chcesz odnieść sukces? Bądź na pierwszej stronie. Firma Top Promotion zrobi to za Ciebie. Dzięki nam dotrzesz do szerszego grona odbiorców. Zainwestuj w reklamę, która się opłaca. Już ponad kilkaset firm jest dzięki nam na pierwszej stronie Google. Nie pozwól, aby Twoja konkurencja Cię ubiegła. Chcesz dowiedzieć się czegoś więcej? U naszego doradcy uzyskasz wszystkie niezbędne informacje. Gwarantujemy projekt odpowiadający Twoim indywidualnym potrzebom.